Mecz otwarcia Mistrzostw Świata ze stadionu El Petrodolary wita się z Państwem Adam van Bendler. Organizatorzy nie zapewnili kibicom alkoholu, ale ekwadorscy dilerzy zadbali, żeby wszyscy na stadionie mieli katar. Pierwsza sytuacja, zamieszanie w polu karnym i pierwszy gol dla Ekwadoru. Widzimy, jak zawodnik poślizgnął się na skórce od banana, kopnął w stronę bramki, a ta spadła na głowę Walencji. Niesamowite! Całe miasto skompresowane w jednym człowieku. A i spalony sędzia chyba uznał, że nieładnie to tak pierwszym strzelić gola, bo w tym kraju to nie wypada. A tu już rzut karny. Napastnik potyka się o kość budowlańca wystającą z murawy. Szejkowie nie zdążyli z przelewami i Walencja zdobywa pierwszą bramkę. W odwecie jesteśmy świadkami babola z nosa petrodolaryjczyków, a zawodnik gospodarzy złapany w siatkę. Tak pewnie wyglądały powołania na tamtejszą kadrę. I koniec! Ekwador okazuje się otrywinem na Katar. Trenerzy jeszcze chcieli się napierdalać, ale chyba przed kamerami nie wypada. Kolejny skrót meczu niebawem.